Witajcie kochani, witajcie do kolejnego miesiąca września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na ten czas? No patrzcie, <clears throat> aż sprawdziłam, kiedy ten szkielet, kiedy mówiłam, że szkielety będą wypadać z szafy, czyli tajemnice wykrywane, pokazywane itd. itp. No i to było w lipcu. A co było w lipcu tego roku? No mieliśmy drugie, drugą pełnię księżyca w Koziorożcu w dwudziestu dziewięciu stopniach. Koziorożec reprezentuje tych ambitnych, co jest super, ale na ogół tych na wysokich urzędach. Politycy, urzędnicy, korporacje, bankierzy, w tym Big Pharma, wszystko to jest tam wysoko. Koziorożcem opiekuje się Saturn, który jest w tej chwili w rybach i się cofa. A więc w grę mogą wchodzić wirusy. I to mamy ciągle teraz. Wirusy, um, no to wszystko, co już przeżywaliśmy jednym słowem. Jak powtórka z nieciekawej rozrywki. Wątpliwej rozrywki przede wszystkim. No i tamta pełnia księżyca w Koziorożcu była w dwudziestu dziewięciu stopniach. To jest stopień krytyczny, kiedy rzeczy się kończą. Nagle. To było wtedy. Co będzie we wrześniu? No, zdaje się, jeśli się nie mylę, osiemnastego września, tu w Stanach przynajmniej, będzie pełnia księżyca w rybach. Nie byle jaka pełnia, bo zaćmienie księżyca. A więc rzeczy definitywnie będą się kończyć, pokazywać, wskazywać naprawdę, bo i te szkielety będą wypadać dalej z szaf. Ale przede wszystkim, co tobie mówi ta ilustracja i ta karta duszy dla ciebie samej samego? Na pewno czas się ukoić, utulić, zająć się sobą, zaopiekować. I dlatego popatrzymy, Co karty duszy nam tutaj podpowiadają na ten czas, gdzie już będę tłumaczyła, ale oczywiście zawsze proszę, żebyście też zwrócili uwagę na to, co tutaj jest pokazane, co to mówi Tobie. Pierwsza wiadomość, i wszystkie są cudowne, muszę Wam powiedzieć, mówi: otrzymuję boską inspirację teraz. A więc bądź otwarta, otwarty na bycie zainspirowanymi. Z-, także za, na inspirowanie innych. Kreuj, motywuj, rośnij, a rośnij w siłę, moc. Wiecie, ja sobie nie wyobrażam swojego życia bez tego, co ja robię, żeby kreować, pokazywać, inspirować, motywować, podpowiadać, radzić, pokazywać prawdę, zmuszać do myślenia, do wyjścia z kierata i zdjąć te różowe okulary i to wszystko, co nas ogranicza, popatrzeć inaczej na świat, spojrzeć z innej strony. A więc jedziesz samochodem do domu, z pracy, pojedź inną drogą. Zabłądzisz, podziękuj, bo dojrzeć możesz coś innego. Tu jest nam to potrzebne, plus o czym śnisz, jakie masz wizje, czy to w dzień, czy w nocy, co ci podpowiada twoja intuicja. Ta intuicja na wrzesień jest w stu procentach ważna. Myślenie jest fajne, logika jak najbardziej, praktyczność zawsze, prawie, <laughs> ale przede wszystkim ja wierzę, że to, czego pragnę, już się dzieje i ja mam czujniki, czyli intuicje wystawione na to, żeby odbierać symbole, znaki, to wszystko, co się dzieje w wielowymiarowości i siebie samą samego z innych wymiarów. Ktoś, kto nie miał webinarium o wielowymiarowości i międzywymiarowości, definitywnie polecam. To jest już nowa rzeczywistość. Wszystko dzieje się naraz. Jeżeli chcecie być w tej nowej, cudownej, wielowymiarowej energii Ziemi. Można pozostać w tym, co zawsze było i chodzić w tym kieracie dookoła, a można przejść zupełnie gdzie indziej, ale wymaga to innego postrzegania.
Więc zwracaj uwagę na te pomysły, idee, które do ciebie przychodzą i od razu je zapisuj. Także ja zawsze mówię, że piękno jest językiem duszy. A więc wstań rano, idź na spacerek, może zobaczysz gdzieś rosę, może piękny wschód czy zachód słońca. Obserwuj wiatr, który powoduje, że gałęzie drzew tańczą. Co przychodzi do ciebie? Kochasz zachód słońca? Właśnie wtedy spędzaj czas na zewnątrz. Kochasz wschód słońca? Wstań rano, obserwuj wschód. Co cię inspiruje? Do tego, żeby działać, do tego, żeby coś zrobić, do tego, żeby tworzyć, kreować i podzielić się tym z innymi, nie trzymać tylko dla siebie. No już definitywnie należy zakończyć to myślenie, co inni pomyślą. To jest ich biznes, nie twój. Niech myślą, co sobie chcą. Ja tu akurat obserwowałam jeden moment, gdzie pokazane było, co na wystawie w muzeum, czy to jakiejś galerii sztuki pewno, jest pokazywane. No i jest pokój, a w nim stoi jeden but na środku. No to taki schodzony but. No i teraz różni ludzie różnie do tego podchodzili. Jedni tylko, <laughs> no, naprawdę to jest sztuka. Inni no, zamyślili się. Więc ocena innych niech cię nie interesuje. Jeśli ty chcesz coś tworzyć i ty uważasz, że to jest piękne, słuszne i z pożytkiem dla innych, choćby czasami tylko dla jednej osoby, rób to. Nie przejmuj się niczym innym. I afirmacja: otrzymuję boską inspirację teraz. Więc to będzie pod tym względem ciekawy miesiąc, kochani, gdzie możemy być zainspirowani i definitywnie mowa o tym, żeby inspirować innych, nie zatrzymywać dla siebie dobrych rzeczy. Następna wiadomość to no, kwestia wiary, zaufania. Akceptuję mój wewnętrzny głos, który zawsze będzie prowadził mnie właściwie. Znowu twoja intuicja. Tak jest. Intuicja jest to bardzo, bardzo mocno podkreślana. Wiecie, ja zawsze podaję taki przykład. Idziesz sobie gdzieś w sklepie Musiałam odebrać telefon w międzyczasie, więc ponieważ ja zawsze obserwuję znaki, znaki, tak jest. O coś prosisz, o czymś myślisz, do ciebie przychodzi. Słuchaj swojej intuicji. A ponieważ zaczęłam przykład, jesteś w sklepie i ktoś ci coś proponuje. Twoje pierwsze uczucie, jakie masz. Albo ufasz tej osobie, albo nie. Zaufasz, potem możesz powiedzieć po latach, miesiącach, dniach, godzinach czy minutach, że też ja nie posłuchałam swojej intuicji. Ja nie powinienem był tego zrobić, pójść za kimś, zrobić coś, więc intuicja ma to do siebie, że podpowiada ci dobrze, bo to jest głos duszy, twojego najwyższego wymiaru, gdzie twoja dusza zawsze tam pozostaje na wszystkie życia i zna kontrakt świetnie na to życie. Więc podpowiada ci dobrze, ale wtedy wskakuje ego i mówi: Zosiu, Basiu, Kasiu, Wiesiu, Zdzisiu, jak ty możesz tej osobie nie zaufać? Przecież nawet nie wiesz, o czym mówi, co ci proponuje. Posłuchaj, spróbuj. No i właśnie tak to wygląda. Więc słuchamy swojej intuicji. I jeżeli jest to naszą czystą intencją, a powinno być, bo idziemy w tę stronę, to jest wielowymiarowość. Jak powiesz, moją czystą intencją jest ufać temu, co przychodzi intuicyjnie do mnie. Zwracam uwagę na sny, znaki, wizje, przeczucia. Przysyłajcie proszę jak najwięcej, także we snach, wizji. Ja przyłożę wagę do tego i będę starała się, czy starał rozszyfrować, co to znaczy. I to wszystko się właśnie od tego zaczyna. Poprosisz, otrzymasz. Jeśli to zlekceważysz, to odejdzie. Na, do jakiego czasu? Do tego, kiedy zdecydujesz się podejść do tego poważnie. Ale to jest jak mięsień. Nawet ta intuicja, jak mięsień. To trzeba ćwiczyć. Trzeba udowodnić, że przykłada się do tego wagę. Decyzje, podejmowanie decyzji będzie o wiele łatwiejsze, ponieważ twoja dusza pragnie tylko tego, co właściwe dla ciebie. I powinieneś koniecznie temu zaufać. Następna wiadomość, <clears throat> jak, jakaż to prawda. Jesteśmy jak ta wiecznie rozwijająca się piękna róża. Więc rzeczy się dzieją, otwierają, pokazują i to się dzieje nie dla ciebie, Przepraszam, no, żeby zaszkodzić, tylko dzieje się to dla twojego dobra. Więc nie żeby było przykro, nie żeby dokuczyć, dla twojego dobra. A więc <clears throat> najważniejsza wiadomość jest tutaj, sami widzicie, wszystko będzie ok. Niech cię to otworzy na nowe, cokolwiek będzie się działo, wydarzało. I ja myślę, że jest to związane z tym zaćmieniem księżyca w rybach. Najwięcej problemów jest wtedy, kiedy trzymamy się twardo tego, co zawsze było. Zamykamy nawet swoje serce na miłość, bo byliśmy w jakimś momencie skrzywdzeni, bo mamy nieciekawe doświadczenia. Ale tutaj dusza mówi, otwórz swoje serce, żeby nie wiem, jak było obolałe, żeby nie wiem, ile tam było strat, ponieważ tylko wtedy żyjemy. Wtedy odbieramy wielowymiarowość, międzywymiarowość. Ta czarna dziura to serce. Więc jeżeli ktoś jest zablokowany, radzę zrobić sobie oczyszczanie energii. Zapraszam na swoją stronę. O, najlepiej oczyszczanie z uzdrawianiem, bo może właśnie ta czwarta czakra serca jest zablokowana. A kiedy zablokowana jest jedna z czakr, nie przepływa energia przez wszystkie tak, jak powinna. A więc trzymaj serce otwarte, nawet jeżeli boli, nawet jeżeli były nieciekawe doświadczenia. I wiecznie się rozwijaj. I wiecznie się rozwijaj. Więc może tak być właśnie, że teraz będzie nam pokazane, że okej, masz jakiś trudny czas, cokolwiek to indywidualnie oznacza. I myślisz sobie, to najgorsze, wpadasz w depresję, jesteś zła, zdenerwowany. Tymczasem to może być błogosławieństwo. I tu przytoczę ten przykład, który zdarzył się ostatnio w Brazylii.
Samolot spadł, sześćdziesiąt jeden osób nie żyje, ale się okazuje nie jedna, dwie osoby, ale dziesięć osób nie wyrobiło się na ten y, lot. Wyobrażacie sobie? Czy to przypadek? Oczywiście, że nie. Im było sądzone żyć. I tam jeden wykłócał się z tą, która nie chciała go wpuścić do samolotu. Udowadniał, że powinna go puścić, bo jeszcze jest czas, on może wsiąść. Ona go nie wpuściła. Wtedy to wydawało się końcem świata, bo może coś miał ważnego do załatwienia. Tam, gdzie leciał. No jak myślicie, co on myśli dzisiaj? Największe błogosławieństwo. Więc o tym właśnie tu jest mowa. Cokolwiek się będzie działo we wrześniu i będzie się wydawało czymś tragicznym, okropnym, wow, już widzieliśmy, że te szkielety będą wypadać z szaf. Dla naszego to jest dobra, dla twojego też. Indywidualnie, dla każdego z nas. Po to, żeby coś się zmieniło. Po to, żeby skończyło się tak, jak to było zawsze. Ponieważ energetycznie wszystko się zmienia. I nie będzie można zostać tam, gdzie się jest. No a jak już się zostanie, to nie będzie najciekawiej. A więc to jest czas. I tu muszę wrócić w tym momencie do tej ilustracji, żeby ukochać siebie, potraktować siebie w sposób naprawdę delikatny, jak takie sweet baby. Zawinąć się na przykład w kocyk, tak jak to mama utulała, bo pewnego dnia, niedługo, zobaczycie transformację, jaka się wydarzy, do czego to wszystko prowadzi. I wszystko będzie okej. Wszystko jest okej. A więc spokojnie, kochani, bez względu na to, co się we wrześniu dzieje, postrzegajmy pozytywnie, bądźmy cierpliwi. Hmm. Ja wiem, to niełatwo powiedzieć, <laughs> nawet jak sama to mówię, ponieważ rzeczy się wydarzają takie, że człowiek nie wie, czy ma się śmiać, czy płakać, a już czasami w ogóle się nic nie chce, ale najwyraźniej tu czuję w tym czytaniu na wrzesień, że rzeczy będą się zmieniać, że rzeczy będą się dziać, że dużo rzeczy się pokaże, wiele się dowiemy i podejść do tego spokojnie, cierpliwie. No. Zobaczymy, co dalej. No tutaj mamy Sahasrara, to jest Czakra kryształowa na sam koniec. <clears throat> Więc o czym mówi ta wiadomość, to spodziewaj się więcej kreatywności, więcej tego, że chcesz się rzucić coś, tworzyć artystycznie. Także ta mądrość przychodzi. Skąd? No właśnie przez czakrę kryształową do reszty czakry. Dlatego jest tak ważne, żeby czakry były niezablokowane, tylko czyściutkie, żeby przepływało. Ja nawet na to oprócz Reiki mam um, taką um, usługę na mojej stronie, uzdrawianie międzywymiarowe, i dotyczy to właśnie oczyszczania czakry kryształowej i podłączania do wszechświata. Bardzo silne to uzdrawianie, więc jeżeli ktoś tego potrzebuje, no bo właśnie o tym mówi ta wiadomość. Te wiadomości z wszechświata, z innych wymiarów będą napływały do każdej komórki twojego ciała. To będą tak zwane downloads, czyli wiadomości boskich, ponieważ masz przeznaczenie, żeby robić coś w tym sensie lub innym. I te downloads będą przepływały, jeżeli twoja czakra kryształowa, ta siódma na czubku głowy, jest otwarta. I nagle zrozumiesz, nagle otrzymasz inspirację. To było właśnie tutaj, kiedy mówiliśmy o tym. Ty nagle coś wiesz, ty nagle rozumiesz. Jeśli temu zaufasz, będziesz się otwierać jak ta wspaniała róża. To może trwać chwilkę, moment, sekundę. I ty nagle wiesz, masz pomysł, ideę, ty wiesz, co masz kreować, ty wiesz, co masz powiedzieć, ty wiesz, co masz zrobić. Może się to odbywać poprzez medytację, podczas medytacji, albo kiedy spacerujesz sobie na łonie natury, to jest mój sposób. Może kiedy śpiewasz, tańczysz, piszesz, kiedy przestajesz myśleć i patrzysz na zachód słońca. Kiedy siedzisz na piachu, kiedy chodzisz boso po trawie, bardzo ważne jest ugruntowanie. Kiedy ściskasz drzewo, opierasz się o drzewo i twarz w słońcu.
Luz blues, nie główkujesz, nie myślisz, nie kombinujesz, nie kontrolujesz. Pozwalasz, żeby do ciebie przyszła taka twoja czysta intencja i nagle może być coś, co do ciebie przyjdzie i powiesz wow. I dlatego jeszcze wracam tutaj. Ukochać siebie, zadbać o siebie, odżywiać się prawidłowo, zdrowo, ćwiczyć, ruszać się. A te szkielety niech wychodzą. Niech wychodzą. Także może to dotyczyć niektórych z was albo waszych najbliższych, że nastąpi odkrycie tej ciemnej strony samych siebie. Oj, coś zrobiłam nie tak trzydzieści lat temu. Oj, powiedziałam, palnąłem głupoty dwadzieścia lat temu i od tej pory się nie kontaktujemy. Pewne rzeczy nagle mogą się pokazać. Także karma oczywiście, jak najbardziej. Zaćmienie w rybach. No o tym będziemy mówić, ale ryby to właśnie spirytualizm. To jest intuicja, to są wizje, przeczucia, znaki, symbole. Ja wiem. Ja nie wiem, skąd ja wiem. Ja wiem. Ja czuję. Ja wierzę. Życzę cudownego miesiąca września. Buziaczki, uściski. Kocham Was i pa.